Jeżeli chcesz posiadać zawód umożliwiający szybki start na rynku pracy, a jednocześnie zdać maturę i otworzyć sobie drogę dalszego kształcenia, to powinieneś zapoznać się z ofertą Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 1 w Końskich. W popularnym mechaniku znaleźć można wiele bonusów, to choćby zainstalowana w tej szkole strzelnica, nowoczesne warsztaty czy świetnie wyposażona spawalnia. To przede wszystkim zgrana społeczność szkolna, lubiący się uczniowie i wyrozumiali pedagodzy. W mechaniku doskonale funkcjonuje klasa mundurowa, a co warte podkreślenia, w tych czasach w ZSP1 Końskie lubiany jest także e-sport. Placówka organizuje cykliczne turnieje w LoLa, CS-a czy FIFA. Kontakt ze szkołą w sprawie trwającej rekrutacji. Telefon 41 260 49 34, e-mail zsp1kon@gmail.com. ZSP1 to szkoła z 77-letnią tradycją, mieszcząca się przy ulicy Stanisława Staszica 5 w Końskich. Technikum uczy w zawodzie, osiągając wysokie wyniki zdawalności egzaminów zawodowych, ale i przygotowuje do matury. W roku szkolnym 2022-2023 uruchomione zostaną następujące kierunki: technik informatyk, technik elektryk, technik architektury krajobrazu, technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej oraz technik pojazdów samochodowych. Mechanik to największa i najbardziej nowoczesna szkoła ponadpodstawowa w regionie. Dzięki doskonałej infrastrukturze i nowoczesnemu wyposażeniu gwarantuje najwyższy komfort pracy dla uczniów. Warto wspomnieć choćby o ostatnio uruchomionej w tym obiekcie wirtualnej strzelnicy laserowej.
Jest to przenośny, multimedialny system szkolno-strzelecki. Na tej strzelnicy składa się z takich elementów jak projektor, komputer, tablet oraz 4 rodzaje broni, repliki broni. Są to 4 karabinki i 4 pistolety. Na tym systemie praktycznie młodzież może ćwiczyć w różnych warunkach, oczywiście symulacyjnych, prawda? Można strzelać z postawy stojącej, klęczącej oraz należąco. Można tutaj wybierać różne stopnie trudności, jeżeli chodzi o ćwiczenia. Bardzo się cieszymy oczywiście, że udało nam się zrealizować projekt i skończyć tutaj najpierw adaptację pomieszczenia, a następnie zakupić całą wirtualną strzelnicę.
Szkoła cały czas jest doinwestowywana. W ostatnich latach odnowiono w niej warsztaty, w których m.in. stworzono nowoczesną pracownię dla przyszłych mechaników samochodowych. W budynku od niedawna znajduje się także nowa spawalnia przygotowująca do zawodu niezwykle mocno poszukiwanego na obecnym rynku pracy. Wybór ZSP1 Końskie to także możliwość bezpłatnych międzynarodowych praktyk zawodowych w ramach programu Erasmus+, Bezpłatnego udziału w obozach międzynarodowych i wymianach młodzieży oraz uczestnictwa w bezpłatnych kursach i szkoleniach. W poprzednich latach szkoła choćby finansowała uzyskanie prawa jazdy czy kursy grafiki 3D. Uczniowie mają szansę także na odbycie płatnych staży zawodowych. W tej szkole nie sposób się nudzić. Organizowane są cykliczne turnieje e-sportowe w FIFA, League of Legends oraz Counter-Strike'a, zawody sportowe w różnych dyscyplinach, a uczniowie zainteresowani militariami nie dość, że mogą ćwiczyć na strzelnicy, to także najczęściej należą do klasy mundurowej, będąc w niej zaś m.in. zabezpieczają różne samorządowe i historyczne uroczystości. Dobrze działa także samorząd uczniowski, ostatnio choćby organizując specjalistyczne szkolenia z pierwszej pomocy.
Tydzień Pierwszej Pomocy. Jest to inicjatywa samorządu szkolnego, Szkolnego Klubu Mechanik i klasy mundurowej pod opieką pana Witolda Fitasa. Robimy to po to, no bo wiadomo, że warto jest ciągle to przypominać, robić szkolenia z pierwszej pomocy, ponieważ to jest obowiązek każdego człowieka, żeby umieć udzielić tej pomocy, bo równie każdy z nas może jej potrzebować w każdej chwili.
ZSP-1 to także liczne sukcesy uczniów na arenie lokalnej, wojewódzkiej czy ogólnopolskiej. Uczniowie z tej szkoły osiągają świetne wyniki w konkursach zawodowych oraz przedmiotowych. Warto wspomnieć choćby o wychowankach klasy specjalizującej się w urządzeniach i systemach energetyki odnawialnej. Niemal co roku zdobywają oni laury w ogólnopolskim turnieju maszyn wiatrowych. Warto poznać tę szkołę samemu. Jej drzwi są zawsze otwarte. Zapraszamy do placówki znajdującej się przy ulicy Staszica 5 w Końskich. Zespół Szkół Ponadpodstawowych nr 1 www.zsp1końskie.com, e-mail zsp1kon@gmail.com, telefon 41 260 49 34.